Wracając do głównego tematu dzisiaj na sesji, czyli sto osiemdziesiąt pięć tysięcy przekazane dla L G D Korona Sądecka na budowę żłobka. Wygrali projekt. Jak to będzie wyglądało, bo to będzie bardzo nietuzinkowy żłobek, prawda?
L G D to, to też również jest gmina, bo jest partnerem w tym i zresztą tu się mieści siedziba L G D, także należy to też identyfikować z gminą. Później po okresie projekt, trwania projektu półtorej roku przejdzie to na rzecz gminy, ten żłobek. Natomiast pani pytała,
Innowacyjność tego żłobka, bo on będzie zbudowany z kontenerów.
no innowacyjność polega, tak, to jest tak, że akurat pojawił się projekt, który dużo ułatwił ze względu na to, że nie trzeba specjalnych pozwoleń na budowę i jakichś takich szczegółowych uzgodnień, bo to jest metodą kontenerową budowany żłobek, w związku z tym no, jest o wiele łatwiej. Pojawił się taki, taki program, w związku z tym zaryzykowaliśmy, skorzystaliśmy z tego, a był wolny grunt w Biczycach Dolnych akurat na ten cel i łatwy do zabudowy na terenie płaskim, nie trzeba tam przeprowadzać różnych skomplikowanych wyrównań terenu czy coś w tym stylu. Jest to, jest to już, tam jest droga, wszystko, w związku z tym tam ulokowaliśmy ten żłobek i to jest na terenie takim, gdzie jest blisko wszędzie. Praktycznie jest to objęte takim obszarem, obszarem jakby Chełmca, tej naszej stolicy tutaj gminy.
Tam opiekę znajdzie dwadzieścia dzieci, prawda? Ale wiem, że zapotrzebowanie w gminie jest zdecydowanie wyższe. Proszę przytoczyć, jak, jakie to są liczby.
Już na tym terenie mamy tutaj żłobek w Chełmcu, gdzie jest też dwadzieścia chyba pięć dzieci i dodatkowo jest zapotrzebowanie na czterdzieści pięć dzieci akurat z tego terenu, z gminy Chełmiec oczywiście. No oczywiście e, każdy mieszkaniec gminy Chełmiec będzie preferowany na zasadzie takiej, że będzie miał pierwszeństwo, a natomiast oczywiście z zewnątrz mogą być przyjmowane osoby tylko i wyłącznie, jeżeli starczy tych miejsc jeszcze dodatkowo.
Co ważne, przez półtorej roku ten żłobek będzie nieodpłatny dla rodziców, prawda? Bo to też warto podkreślić.
Kompletnie nieodpłatny i nie będzie obciążał również budżetu gminy, a tam pani mówiła o stu siedemdziesięciu, no o milionie osiemset pięćdziesiąt tysięcy, dziesięć procent do tego dokłada gmina, to jak widać sto osiemdziesiąt tysięcy, a za to jest właśnie utrzymanie tego żłobka, nie tylko całość wyposażenia i wszystko po kolei, jeżeli chodzi o budynki, natomiast są też przez okres trwania projektu są również wynagrodzenia i wszystkie pochodne opłaty za prąd i, i tym podobne rzeczy.
Tu radni byli zaskoczeni, że kwota prawie dwóch milionów, a dwadzieścia dzieci. Przypomnijmy, że zgodnie z przepisami w, przy opiece przy, żłobkowej cztery dzieciaczki, jeden opiekun, prawda?
Tak, tak dokładnie. Cztery dzieciaczki, jeden opiekun i przewidujemy zatrudnienie tam sześciu osób akurat.
Że radni byli zdziwieni, no to jest taka sytuacja, że to są środki unijne, w związku z tym należy brać co tylko się da, bo taka jest u nas tutaj polityka. Natomiast zostaje środek trwały o tej praktycznie wartości albo przypominający tą wartość, no bo wiadomo, już później będziemy musieć sami zorganizować to w ten sposób, żeby no, by będzie na pewno już opłatny, odpłatny, ale tak w minimalnych kosztach tego utrzymania żłobka.
Czyli jak każda inna gminna placówka.
Dokładnie. No tak jak mamy podobnie tutaj w, w tym, z tym żłobkiem w Chełmcu, kiedy był ten żłobek wyremontowany i ten żłobek w zasadzie to no jest to przykre, ale zostanie rozwalony w pewnym momencie ze względu na to, że tam przebiega obwodnica północna do czasu budowy obwodnicy północnej możemy z tego korzystać obiektu. Czyli nam się jeszcze zmniejszy właśnie tutaj ilość miejsc, to, to zastąpią to ewentualnie Biczyce, no ale to jest, będziemy myśleć tutaj o Chełmcu, żeby jeszcze gdzieś kupić grunt, czy, czy wysłupać akurat taki, taki teren z, z zasobów gminy, żeby można tu było postawić żłobek.
Ale to nie jest jedyna wasza inwestycja w dzieci, bo wiem, że kolejna rzecz się buduje też w Paszynie, prawda?
No, a jeżeli <laughs> mówimy o inwestycjach dzieci, to te, te inwestycje wszystkie są związane z praktycznie. Oczywiście o, przy tym też korzystają i seniorzy i tak dalej, ale przede wszystkim, bo basen to, to szkółki, takie rzeczy, e, później sale gimnastyczne, przypomnę, że osiem wybudowanych sal, w tym dwie hale sportowe. Także, że to, to tutaj dbamy bardzo o dzieci, a to, co kiedyś tam powiedziałem, przypomniała osoba i mówiła, że nie wierzy, że taki mój jest zamiar, bo ja powiedziałem tak, im więcej obiektów sportowych wybudujemy, tym więcej odciągniemy młodzieży, dzieci, młodzieży od przystanków, od y, takiego lokowania y, się towarzysko gdzieś za sklepem i tak dalej, i tak dalej. Y, to tak właśnie wygląda i okazuje się, że ta osoba potwierdziła, że teraz się to zmieniło, że jest rzeczywiście ten efekt taki, że ta młodzież gromadzi się na salach gimnastycznych, idzie na basen. I rzeczywiście wiele, wiele rzeczy tu jest do, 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 do roboty właśnie po zajęcia szkolne. Także,
A co konkretnie powstanie w Paszynie?
a w Paszynie powstanie żłobek. Jesteśmy na etapie projektowania przy szkole podstawowej i gimnazjum tam w Paszynie powstanie żłobek i też jest przewidywane na dwadzieścia pięć dzieci. Zapotrzebowanie też jest olbrzymie, bo też już w tej chwili według sondaży mamy około czterdziestu chętnych.